Co on myśli? Czyli co Twoja osoba ukochana myśli o Tobie, o Waszej relacji lub o Waszych problemach w tej chwili, jeśli są takie. Skupcie się, kochani, witam Was serdecznie, pozdrawiam i zapraszam. Subskrybujcie mój kanał, lajkujcie, komentujcie, zostańcie tu ze mną codziennie. Umieszczam nowe filmiki z wróżbami. Zapraszam Was serdecznie, kochani. Dzisiaj karty Tarota. Zapraszam Was również na karty Tarota Lenormanda, cygańskie, na wróżby indywidualne, prywatne. Napiszcie mi e-maila, a ja powróżę Wam osobiście z, z Waszych zdjęć, z Waszych dat urodzenia. Co osoba ukochana myśli? Co on myśli? Co on myśli? W przełożeniu mamy mm, kapłana, czyli myśli jakby poważnie tutaj, może o ślubie z Wami, o czymś stabilnym. Tutaj dowiaduje się może coś o Was, opiera się to na wiedzy, na dowiadywaniu się, tak? Kapłan to też wiedza, ale też kapłan to też świętość, czyli jakieś przykazania, jakieś reguły, jakieś ważne tutaj priorytety, pryncypien, czyli tutaj ta osoba myśli o Was poważnie, nawet i o ślubie z Wami. Myśli o Was, że jesteście królową mieczy, czyli królowa mieczy to żywioł powietrza, ktoś spod znaku bliźnięta, waga, wodnik. Jeśli jesteście ta, z tych, spod, spod tych znaków zodiaku, to na pewno ta wróżba jest dla Was. Myśli o Was, że jesteście silne, bardzo zdecydowane, że też blokujecie szybko, tutaj być może zablokowaliście nawet kontakt, być może przerwaliście, urwaliście, odeszliście. Myśli o Was o, jako o kobiecie bardzo silnej i tutaj ta osoba myśli, widzicie, jest, potrzebuje spokoju, potrzebuje od, odizolowania, ciszy i myśli o Was, myśli również o tych blokadach, które tu między Wami występują, tak? Trzy miecze, cztery miecze, karta czwórki mieczy to karta blokad, karta przemyśleń, karta izolacji, smutku również. Czwórka mówi również o czymś stabilnym, tak? Tak jak tutaj też ten kapłan w przełożeniu mówił o czymś stabilnym, tutaj też czwórka Mówi o czymś stabilnym, niemniej jednak tutaj jest potrzeba odpoczynku, potrzeba regeneracji, po czymś, co się być może między Wami zepsuło, zawaliło, by poukładać sobie jeszcze raz racjonalne sprawy, by przemyśleć, by przeanalizować, zadecydować lub spostrzec, spostrzegać te sprawy jeszcze inaczej, tak, przemyśleć te sprawy jeszcze, dlaczego tak się stało, co się stało między Wami, że coś się nie ułożyło lub stało się jak się stało, tak, coś się pogmatwało po prostu być może, ponieważ mamy tutaj pełno blokad, królowa mieczy, cztery miecze, no tutaj bardzo dużo blokad między Wami. No i mamy również drugą kobietę, kochani, kapłankę, czyli kapłan i kapłanka mówi o jakiejś parze ślubnej być może nawet, może ta osoba nawet, z którą tutaj utrzymujecie kontakty, jest ożeniona, mężata, nie wiem, żonata. Tutaj mamy jakiś, jakiś, jakąś ucieczkę złodzieja, kłamcy przed wyjaśnieniem tych spraw. Tutaj mamy kogoś, kto zdradza, oszukuje, kłamie, kto po prostu jest kłamliwy, jest oszustem, tak? Także być może nawet ta osoba, o której myślicie, jest w jakimś związku małżeńskim jeszcze lub w ogóle w związku małżeńskim, o czym Wy nie wiedzieliście, jest to przed Wami ukryte, tak? Także dowiedzcie się najpierw, czy być może ta osoba rzeczywiście jest tutaj z kimś w związku małżeńskim, ponieważ mamy, tak jak powiedziałam, kapłana i kapłankę, czyli związek małżeński, ślubny, tak? No i tu oszustwo, kłamstwo i Wy jako królowa mieczy, czyli osoba pytająca, dwie kobiety mamy. No i ta osoba myśli tutaj, tak, czy dobrze postąpiła, czy co ma zrobić, może jest właśnie teraz w tarapatach. Więc kochani, mamy mężczyznę nie do końca szczerego, który ucieka przed wyjaśnieniem spraw, tak? Jeśli są blokady między Wami, jeśli są problemy, to on tutaj ucieka, waha się, by to wyjaśnić, tak? Lub no tylko Was wykorzystał tutaj, widzę w pewnym stopniu i teraz ucieka. Dziękuję serdecznie. Proszę o subskrypcję, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Zapraszam do wróżby indywidualne. Do usłyszenia. Piszcie komentarze, czy ta wróżba z Wami rezonuje. Do usłyszenia już wkrótce.